Cześć, witajcie na kanale GiT, ja jestem Burzyk i zapraszam Was na test smartfona ZTE Blade A53 Pro. Biało-pomarańczowe opakowanie wydaje się ekologiczne, jest proste, skromne, bez przerostu formy nad treścią. W środku smartfon, do tego przewód USB na mikro USB, niestety. Nie mamy również niestety ładowarki sieciowej, ale to już się zrobił standard w nowych smartfonach. Za to znalazły się słuchawki na jacka. To mnie naprawdę zaskoczyło. Poza tym oczywiście standardowo instrukcja obsługi, karta gwarancyjna i narzędzie do wyjmowania, otwierania półeczki z kartą SIM. Blade A53 Pro to smartfon standardowych jak na dzisiejsze czasy rozmiarów. 164 na 75,8 na 8,7 mm grubości, czyli powiedzmy sobie może raczej smukłości. Do tego mamy wagę na poziomie niespełna 200 gramów, na szczęście popartą dość dużą baterią, dość dużym akumulatorem, ale do tego sobie jeszcze dojdziemy. Jak wygląda i jak jest wykonany? Moim zdaniem w tych pieniądzach naprawdę przyzwoicie. Zacznijmy od tyłu, bo tu dzieje się najwięcej. Mamy naprawdę fajną, co prawda z tworzywa, ale naprawdę fajnie wykonanego i nieźle wyglądającego tylną ściankę. Faktura mieniąca się, odbija fajnie promienie słoneczne, taka krateczka powstaje, siateczka. Wygląda to dobrze, to raz, a dwa, zapewnia naprawdę przyjemny i stabilny chwyt. Muszę przyznać, że aż tak dobrego chwytu się nie spodziewałem. Na tyle. Oprócz loga ZTE, które jest w centralnej części, mamy nad nim czytnik linii papilarnych. Działa całkiem prawidłowo, na pewno nie jest najszybszy na świecie, ale nie myli się. Kiedy mamy dobrze dostosowany odcisk palca, to odblokowuje naprawdę dobrze. Obok odcisku palca mamy wyspę z aparatami. Mamy tutaj przede wszystkim dwa obiektywy, jeden 13-megapikselowy główny, drugi 2-megapikselowy nadający efekt głębi oraz, jak widzicie, wskazanie modułu, że jest tutaj AI, sztuczna inteligencja, która ma troszeczkę poprawić jakość zdjęć, oraz dioda doświetlająca. Wyspa ta nieco wystaje od reszty bryły, więc to na niej będzie opierał się smartfon, jeśli nie jest w żadnym pokrowcu, a pokrowca w zestawie nie było. Tym niemniej ta wysepka wygląda naprawdę całkiem nieźle. W dolnej części plecków smartfona mamy troszeczkę informacji producenta oraz głośnik. Także to prezentuje się naprawdę dobrze w moim kolorze, a z tego co widziałem jest chyba jeszcze jeden, który wygląda równie ciekawie.
Front to duży wyświetlacz, ponad 6,5 cala, ale do niego sobie przejdziemy jeszcze za chwileczkę. Ramki, które są, no niestety zauważalne oczywiście, ale naprawdę nie jest to nic, co sprawiałoby, że urządzenie wygląda jakoś źle. I na górze ponownie oczko aparatu do selfie. Aparat ten z rozdzielczością 5 megapikseli, ale do niego też dojdziemy sobie nieco później. Nad oczkiem mamy ponownie głośnik. No i przechodzimy na krawędzie. Zaczniemy tym razem od górnej, bo tutaj jest niespodzianka, gniazdo jack 3,5 mm. No może nie tyle niespodzianka, jak wiemy, że w zestawie są słuchawki, natomiast no już coraz rzadziej się te gniazda pojawiają. Trzymając telefon wyświetlaczem do siebie, na lewej krawędzi mamy szufladkę na karty, albo dwie karty nano SIM, albo jedna karta microSD, druga nano SIM. Na przeciwległej prawej krawędzi przyciski do regulacji głośności oraz przycisk do zablokowania i wyłączenia telefonu. Przyjemnie wystające, z przyjemnym klikiem, naprawdę dobrze wyczuwalne. No i dolna krawędź to mikrofon oraz niestety gniazdo micro USB, czyli to rzecz, której się tutaj już nie spodziewałem, no ale jest, więc cóż, trzeba z tym żyć. IPS LCD to wyświetlacz tego smartfona o przekątnej 6,52 cala oraz rozdzielczości 720 na 1600 pikseli, czyli takie nazwijmy HD+. Daje to po przeliczeniu mniej więcej 270 ppi, czyli pikseli na cal. Nie jest to oczywiście wartość jakaś powalająca, ale do tego typu urządzenia naprawdę wystarczająca. Ikonki nie są jakoś rozmazane, nieczytelne, czy też nie widać na nich jakichś zbyt dużych pikseli. Wszystko jest naprawdę dobrze widoczne. Również na pochwałę zasługuje sama jakość odwzorowania kolorów. Wygląda po prostu wszystko ładnie i przyjemnie. Nie ma oczywiście odświeżania płynnego 120 Hz, ale no w tej cenie nie możemy się tego spodziewać. Tym niemniej mamy z kolei dość dobrą jasność minimalną oraz naprawdę przyzwoitą jasność maksymalną. To, co troszeczkę denerwowało mnie, to fakt, że czujnik, bo oczywiście mamy tutaj możliwość ustawienia automatycznej jasności, zawsze delikatnie zbyt nisko ustawia podświetlenie ekranu, przez co odrobinkę zawsze wydaje mi się za ciemny, a naprawdę ma możliwości, żeby świecić nieco jaśniej w każdej sytuacji. Kąty widzenia, no tu już jest nieco gorzej, w pokoju jeszcze nazwijmy to w pomieszczeniu. Lewa, prawa już dość szybko zacznie nam zmieniać barwy, po pewnym czasie stanie się niewidoczna, góra, dół jeszcze jest całkiem w porządku, ale to wciąż, myślę, jest wybaczalne.
Także wyświetlacz naprawdę moim zdaniem w zupełności przyzwoity, prawidłowy, wystarczający, a w tej cenie powiedziałbym, że nawet dobry. No ale żeby wyświetlacz robił wrażenie, no muszą dawać też radę podzespoły, na których smartfon jest zbudowany. No i tutaj już tę budżetowość widać nieco bardziej. Mamy tutaj procesor Unisoca, ośmiordzeniowy, co prawda 4 z tych rdzeni pracują na 1,6 GHz, 4 na 1,2 GHz. Do tego mamy układ graficzny PowerVR GE8322 do 550 MHz maksymalnego taktowania, dwurdzeniowy. 4 GB stałej pamięci operacyjnej LPDDR4 1600 MHz plus możliwość rozbudowania ją o te kilka gigabajtów z pamięci po prostu wbudowanej z tych 64 GB, które smartfon oferuje. No warto to dodać, zawsze może odrobinkę telefon będzie szybciej chodził, a czy mamy 60 GB dostępne, czy 57, to już zazwyczaj nie jest taka duża różnica. Tak jak mówiłem, wsparcie dla Dual SIM bądź jedna SIMka i microSD. Bluetooth w wersji 4.2, jeśli chodzi o nawigację mamy GPS, AGPS, GLONASS, Galileo. No i to, co najbardziej mnie zabolało, to brak NFC, ale ponownie to nie jest półka cenowa, w której NFC jest standardem, więc możemy to wybaczyć. Jak to wszystko chodzi? Przy używaniu niewielkiej liczby aplikacji, dajmy na to 3 aplikacje do socjalek, tak sobie też zrobiłem do testu. Instagram, Facebook, TikTok, do tego jakaś jedna gierka, na przykład Marvel Snap. Mamy oczywiście YouTube'a. Uruchomienie każdej z nich na raz nie wywoła żadnych problemów ze stabilnością, nic się nie zawiesi. Natomiast oczywiście przełączanie się pomiędzy nimi wówczas będzie wymagało nieco cierpliwości. Tym niemniej wciąż uważam, że jest to w zupełności akceptowalne w takim progu cenowym. Android, wersja 12 z nakładką MyOS 12 również na ten moment. Wygląda naprawdę przyjemnie. Ma taką całkiem przyjemną, pastelową, nie wiem, nakładkę, czy też styl, o może stylistykę bardziej w to słowo chciałem trafić. Działa tak jak to większość Androidów, czyli w miarę prawidłowo. Oczywiście pojawiają się gdzieniegdzie problemy z tłumaczeniem, no ale to już standard tego typu tańszych dystrybucjach, natomiast nie jest to nic, co uniemożliwiłoby w jakiś sposób korzystanie z systemu. Także nie robiłem tutaj testów wydajnościowych, no bo ten smartfon nie jest absolutnie do takich stworzony, nie ma to najmniejszego sensu, żadne benchmarki. Gierki małe, bez żadnego problemu się uruchomią, mogą delikatnie ewentualnie zacinać. Marvel Snap, jak sami widzicie, chodzi całkiem przyzwoicie na niskich detalach w 60 klatkach. Uruchamia się nieco długo, to prawda, ale kiedy już się uruchomi, to gra się naprawdę komfortowo.
Oglądanie na YouTubie, na HBO czy na jakichś innych platformach streamingowych również nie sprawia temu smartfonowi większych problemów. Owszem, trzeba chwilkę dłużej odczekać, zanim wszystko się odpali, ale jak już się odpala, to potem działa naprawdę przyzwoicie. Możliwości fotograficzne tego smartfona no nie są najlepsze. Tutaj widać najbardziej tę niską cenę urządzenia. O ile jeszcze robimy zdjęcia w naprawdę bardzo dobrym świetle, mocno nasłoneczniony dzień, jakieś bardzo fajne kadry kolorowe, wówczas te zdjęcia jakkolwiek jeszcze się obronią. Na wyświetlaczu smartfona będą wyglądały nawet dobrze, bo też rozdzielczość nie jest tu najwyższa. Natomiast no, im gorsze jest światło, tym niestety ta jakość zdjęć będzie mocno spadała, raczej tylko żeby coś tam konkretnego uwiecznić, nie wiem, podczas wypadku jakieś zdarzenie czy jakiś numer rejestracyjny, aniżeli żeby cieszyć się faktycznie nocnymi zdjęciami. Te działają naprawdę przeciętnie. Mamy również możliwość wykonywania zdjęć portretowych dzięki temu obiektywowi z nadawaniem głębi ostrości, ale też efekt nie jest jakiś powalający. To są po prostu przeciętne zdjęcia, które jeszcze w miarę wyglądają na smartfonie, ale przy przeniesieniu na jakiś duży ekran z dużą rozdzielczością, no niestety widać ich mankamenty. Także aparaty to rzecz taka, no powiedzmy wystarczająca do jakichś tam podstawowych zastosowań, ale na pewno nic ponad to. Natomiast na duży respekt zasługuje moim zdaniem akumulator. Mamy tutaj jednostkę o pojemności 5000 mAh, co w połączeniu z naprawdę, no powiedzmy sobie, nie najwyższej rozdzielczości ekranem plus nie najszybszymi podzespołami sprawia, że ten smartfon bardzo dobrze trzyma na baterii. Takiego normalnego użytkowania, czyli kilka telefonów dziennie, jakieś SMS-y, przejrzenie chwili w przeglądarki internetowej, jakieś tam kilkanaście minut Snapa, czy Instagram, Facebook, to naprawdę bez żadnego problemu jeden dzień możemy przekroczyć dobę, pełną dobę. Nie będzie to dla smartfona problemem, a myślę, że i spokojnie przy takim lekko oszczędniejszym użytkowaniu możemy sobie 2 dni na nim bez problemu działać. No szkoda tylko, że musimy go ładować tym przewodem micro USB, co trwa nieco dłużej, ale może to też wpłynie pozytywnie na żywotność baterii w dłuższym czasie. Także bateria w tym urządzeniu za te pieniądze to naprawdę duży plus. Na zakończenie to, co najbardziej podstawowe w smartfonie, czyli jego możliwości wykonywania połączeń, jakość rozmów, zasięg. No wszystko jest naprawdę prawidłowe i poprawne. Tutaj nie ma się do czego przyczepić. Zasięg łapie dość dobrze, również z nawigacją nie ma większych problemów. Może czasami odrobinkę dłużej, zanim mapa się dokładnie doczyta i nasza pozycja zostanie wskazana, ale potem działa sobie po prostu prawidłowo. Jakość rozmów wystarczająca, oczywiście tutaj nie ma jakiejś tam opadu szczęki, ale też czego oczekiwać można po smartfonie za te pieniądze. Działa to po prostu dobrze. Połączenia Bluetooth ze słuchawkami czy z głośnikami również bez żadnego problemu, prawidłowo, nic nie zrywa, zasięg jest naprawdę przyzwoity. No i to wszystko w smartfonie ZTE Blade A53 Pro akurat w naszym wypadku za niespełna 460-470 zł, tak mniej więcej można sobie szukać na stronie producenta. To uważam, że jest opcja naprawdę godna rozważenia i godna przemyślenia. Jest to smartfon, który zapewni nam spokojną pracę przez ponad dzień, bez żadnego problemu. Zapewni nam przyzwoite wrażenia z korzystania ze systemu Android oraz patrzenia sobie na ten naprawdę w miarę dobry wyświetlacz. Do tego ma wszystkie najważniejsze czujniki oraz moduły, poza niestety NFC, więc do płatności zbliżeniowych go nie wykorzystamy. No ale to jest rzecz, no niestety, z którą trzeba będzie się pogodzić. Mimo wszystko uważam, że jego bryła, wygląd, wydajność i przyjemność po prostu z takiego najprostszego codziennego użytkowania powinna zadowolić zdecydowaną większość niewymagających osób. Instagram, Facebook, TikTok, Snapchat, tego typu wszystkie aplikacje odpalacie, one sobie działają. Nie poprzełączacie się może między nimi błyskawicznie, między 20 zakładkami na Chromie na pewno nie, ale przy rozsądnym użytkowaniu ten smartfon nie będzie powodował frustracji osób, które w tym budżecie smartfona właśnie szukają. Także ja ZTE Blade A53 Pro w tej cenie naprawdę mogę z czystym sumieniem polecić. Niestety jest to segment, w którym w ogóle się nie poruszam w kwestii smartfonów, więc w zasadzie jest to mój debiut. Jak będziemy mieli więcej smartfonów w tych cenach, to będę mógł się również do tego Blade'a odnieść. Na ten moment nie wkurzył mnie on naprawdę niczym, poza brakiem NFC, no i przeciętnymi zdjęciami, ale z tym już godziłem się przed testem. Z Wami dzisiaj Burzyk. Dajcie znać, co o tym sądzicie. Do zobaczenia.
Jest GiT.